7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Koleżanko, o, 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 o. Lubisz kukurydzę, o, a, o, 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 bo są tu dwie kolby, o, a, o, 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 do opierdolenia, o.
Crazy mother.
Antykomunistyko! Anglia, Niemcy, Szwecja, Japonia, Polska. Napierdalamy wódeczkę, widać sobie morze, nie ma problemu.
Nie ma problema.
Ojaj, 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 może, nie ma problemu. Kto by pomyślał, że zostanę deportowany? I to po 3 dniach. Mój budżet jest w tak skromnym stanie, że nie mam za co pić i jeść. No i przede wszystkim dobrze imprezować. Znalazłem, wychodząc ze sklepu, plastikowy różaniec. Dla mnie to jest jakiś tam znak, że będzie dobrze. Oprócz tego zarobiłem dzisiaj 3 euro. Nie jest źle. Oby w śmieciach było dużo owoców, bo mam ochotę na owoce. Schudłem 20 kg. To jest moje towarzystwo. Szanowne towarzystwo. La, la, la. O kurwa, jestem na kamerze. Ja pierdolę. Naprawdę nie wiem, co oni mają napisane w komputerach. Strażnik mi powiedział, że Allahu Akbar, boom i mam wypierdalać z Brazylii. Zadyma. Przejechanie tych 100 metrów zajęło nam 34 godziny. Koka, no, kokaina si.
Bardzo dobre, bardzo smaczne, nie je się, nie pije i nie chce się spać, jest zajebiście. Jest fantastico. Si. Nie. Kurwa. Już się wyjebałem. Ale mam to w dupie. Lata spędzone w harcerstwie przydają mi się teraz. Bo nie zawsze widać, czy ścieżka jest ścieżką, czy po prostu jest lasem. Ale ja po tylu latach już to rozróżniam. Przecież to jest jak jazda rowerem, nigdy tego nie zapomnisz. Zgubiłem się. Totalnie się zgubiłem. Nie robię sobie żartów. Reklamówka z Biedry pomaga mi przetrzymać zło. Fuck komunizm! Patrzcie, co tu mają? W piździe! I ja krzyczę.
Be careful.
A oni patrzą, co? Ja mówię.
Monkey.
To już wiem, że nie schodzę na dół. Samobójstwo. Ale spróbuję. Jakaś tam część mówi do mnie, że mi zazdrości, że chciałoby robić to samo. To czemu nie robisz? Jeżeli jesteś wolny, na przykład tak jak ja, pakuj plecak i jedź. Twierdzisz, że nie masz pieniędzy. Nie musisz mieć w sumie. Na bańkach zarobisz. Nie umiesz, to się nauczysz. Ja się nauczyłem, Angelika mnie nauczyła. Jedyne co musisz mieć, to papier toaletowy. Ojoj, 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 ojoj.